Historia o tym, jak prawie kurwa zostałem milionerem. Kilka dobrych lat temu podczas przeglądania ciemniejszej części internetu trafiłem na forum dla UU. Takich, co to zostawiali kamerki w damskich przebieralniach, robili fotki napotkanych na ulicy dziewczyn i wymieniali zdjęciami żon. Kompletne friki. Nie wiem, czy bardziej szokowało mnie to, co wrzucali, czy opisujące, co by robili z tymi dziewczynami komentarze kreatur. Na bazie wkurwu i obrzydzenia postanowiłem zostać łowcą pedofilii. Chciałem zdobyć ich zaufanie, więc powycinałem zdjęcia z zawodów lekkoatletycznych, erotyczne klatki z filmów i muzycznych teledysków i co jakiś czas wrzucałem na forum. Uważnie dobierałem kadry, bo skurwiele byli naprawdę dobrzy w weryfikowaniu autentyczności materiału. Co chwila ktoś wrzucał zdjęcia niby żony, którą po dwóch kliknięciach myszki Google Grafika rozpoznawało jako aktorkę porno i kończył z banem. Musiałem być ostrożny. Po 2 tygodniach w końcu dostałem powiadomienie. Pod jednym ze zdjęć pośladków któryś ze zboczeńców napisał: zapłaciłbym fortunę, żeby powąchać jej majteczki. Nie zastanawiając się odpisałem, to znaczy ile, bo to majtki mojej siostry. Rybka połknęła haczyk. Zaproponował 200 złotych za wysłanie mu znoszonej bielizny. Za chwilę odezwał się następny, po nim kolejny i jeszcze jeden. Biłem się z myślami zostać łowcą pedofilii, zamiast tego miałem zostać ich wspólnikiem. Nie ma się czym chwalić, ale na tamtą chwilę kilkaset złotych to była dla mnie kwota niebotyczna. Kupiłem 500 sztuk najtańszych babskich gaci i wszedłem w spółkę z koleżanką. Ona zostawiała swój zapach, a ja odpalałem jej 50 złotych od sztuki. Majtki wysyłałem paczkomatem, tam wystarczy dodatkowy numer telefonu i fikcyjne dane, żeby anonimowo odebrać przesyłkę. Interes się rozrastał, było coraz więcej chętnych. Po miesiącu obsługiwaliśmy już dziesiątki klientów, w tym nawet jednego z mojego miasta. A Angela nie nadążała ze zmianą majtek. Powoli jej organizm zaczął przestawać dawać radę z produkowaniem śluzu, więc znajomy ginekolog kazał jej oglądać teledyski Backstreet Boys. Podziałało. W krótkim czasie zarobiłem kilkanaście tysięcy złotych. Planowałem zatrudnić dodatkowe dziewczyny, ale niedługo potem Angela odkryła, że dostaje tylko 50 złotych z 200 i śmiertelnie się obraziła. Powiedziała, że jak nie zwinie interesu i spróbuje z inną dziewczyną, to zadzwoni na policję. Prędzej czy później to musiało się tak skończyć. Do klientów napisałem, że siostra ma przewlekłą infekcję pieroga i chwilowo przerywam dostawy bielizny. Większość odpowiedziała, że szkoda i cierpliwie poczeka, aż siostra dojdzie do zdrowia. Ale jeden był wyjątkowo natarczywy. Jak mu napisałem o infekcji, to odpowiedział, że nie szkodzi, bo jego interesuje ta druga dziurka. Co za creep. Skoro tak, to okej. Równie dobrze mogłem mu wysłać majty noszone przeze mnie. Dupa to dupa, a mi przyda się dodatkowe kilka złotych. Przez okrągły rok raz w tygodniu wciskałem się w damską bieliznę i szedłem na spacer z psem, żeby jakiś popierdoleniec mógł rozkoszować się zapachem mojego spoconego rowa. Któregoś dnia pojechaliśmy z rodzicami do galerii handlowej. Tuż obok stoi paczkomat, więc powiedziałem, żeby przy okazji mnie podwieźli, bo wyprzedaję stare gry i muszę jedną nadać.
Z pamięci wstukałem numer starego odbiorcy, wybrałem gabaryt i zamknąłem skrytkę, gdy z firmowego telefonu ojca wydobył się dźwięk SMS-a. Stanąłem jak sparaliżowany. Ojciec zbladł. Patrzyliśmy na siebie w ciszy. Gdzieś w tle matka kurwiła, że nawet w weekend nie dadzą człowiekowi spokoju od pracy. Prosiłem Boga, żeby to nie było powiadomienie o paczce gotowej do odbioru, ale moje prośby nie zostały wysłuchane. Niestety ojciec odebrał przesyłkę. I całą drogę musieliśmy słuchać nowej płyty Kamila Bednarka. Przejebane!